Nazywam się Tadeusz Adamarek, jestem kierownikiem tego salonu i chciałbym pokrótce przedstawić, czym się zajmujemy i co można u nas zakupić. Posiadamy w asortymencie od podłóg winylowych poprzez panele, podłogi drewniane, parkiety lite, wszystko, co będzie potrzebne do ukończenia domu. Posiadamy swoje ekipy remontowo-montażowe, które są zatrudnione przez nas. Są to ludzie o wysokim profesjonalizmie, którzy zajmują się tym od lat. Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, co robimy. Sprawia nam to dużą satysfakcję i myślę, że będziemy się rozwijać z każdym rokiem bardziej. Zapraszam wszystkich zainteresowanych artykułami, których prowadzimy handel, i zapraszamy ludzi, którzy są chłonni wiedzy w tym temacie, którą się chętnie z nimi podzielimy.